Radio Eska sto cztery i dziewięć F M. Przed nami trzy wasze ulubione piosenki dzisiaj na Es top non stop. Za dwadzieścia cztery minuty będzie godzina dwudziesta. Przypominam po raz ostatni nasze namiary, czyli jeżeli chcecie jeszcze dzisiaj przed dwudziestą otrzymać od nas podwójną purę, pulę nagród, no to wyślijcie do nas es em es a sześćset zero dziewięćdziesiąt dziewięć sto jedenaście. es em es zacznijcie od słówka Es top, a potem oczywiście zagłosujcie na swoją ulubioną piosenkę. Zapraszam również internautów w w w kropka s k kropka com kropka p l ukośnik i Wrocław pisany bez polskich znaków. S K sto cztery i dziewięć F M. Teraz czas zajrzeć do naszego muzycznego kalendarza. Dzisiaj piętnasty dzień stycznia. Cofamy się do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Urodził się niejaki Pete Trewavas. Był i wciąż jest gitarzystą basową bardzo popularnej w Polsce formacji Marillion. No to obiecuję, że jeszcze Marillion dzisiaj się pojawi. To jest moje słowo oddane wszystkim fanom tego zespołu. Marillion jeszcze dzisiaj przed dwudziestą, a teraz zaglądniemy do pierwszej trójki dzisiejszego notowania Es top Non-Stop.
My mówimy w Radiu S K.
Tysiąc na godzinę. sto cztery i dziewięć. Już w przyszłym tygodniu powiemy Ci, co zrobić, aby zdobyć co godzinę multikonto w Multibanku z wkładem tysiąca złotych. Specjalny formularz znajdziesz na stronie w w w kropka multibank kropka p l i na lokalnych stronach Gazety Wyborczej.
My mówimy
Tysiąc na godzinę.
tylko w Radiu S K.
sto cztery i dziewięć.
sto cztery i dziewięć.
Poranne espresso. Nasz redaktor naczelny nieco, ale tak odrobinkę tylko sfiksował. Bo ja przypomnę, że od godziny dziesiątej co godzinę na sto cztery i dziewięć F M wyjazdy na narty do Czech, do Austrii i do Polski również.
Miejmy nadzieję, że choroba będzie się pogłębiać.
Na pewno się będzie pogłębiać, gdyż już w przyszłym tygodniu ruszy nowy konkurs Radia S K, w którym będzie można co godzinę wygrać tysiąc złotych na multikoncie w Multibanku. A jeżeli choroba będzie postępowała, to rzeczywiście za miesiąc prawdopodobnie zlicytujemy nasze radio.
Pójdziemy z torbami. Poranne espresso.
Codziennie od szóstej do dziesiątej.
Rafał Bernasiński.
Tomek Wołoćko.
Piękne u nas są piosenki.
My jesteśmy też.
Radio S K.
S K, S K.
Gramy najnowsze hity.
Non-stop. Es top. Non-stop. Od poniedziałku do piątku. Po osiemnastej przez dwie godziny. Non-stop najnowsze hity. Es top non-stop. S K. Dzwonisz, głosujesz, wygrywasz. Zapraszam, Igor Nurczyński. Trzy, dwa, jeden.
No i kto by się tego spodziewał? Afroman dzisiaj na miejscu pierwszym na Es top Non Stop z utworem Because I Got High po czterdziestu jeden dniach na Es top Non Stop z małą przerwą powrócił na sam szczyt waszej ulubionej listy przebojów na Dolnym Śląsku.
Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Cześć, mam na imię Igor i chciałem rozmawiać chyba z Karoliną.
No i chyba przy telefonie.
I chyba jest przy telefonie. No i bardzo dobrze. Co u ciebie słychać o tej porze?
E, o tej porze siedzę i uczę się.
Uczysz się do czego?
No i słucham Eski. Uczę się, to znaczy, mm, takiego, powiem, historii Niderlandów, a dokładnie Holandii.
Holandii. To bardzo sympatyczny kraj. Byłaś kiedyś w Holandii?
Oczywiście.
Słuchaj, a wiesz, jaka jest taka narodowa potrawa holenderska?
Ech.
Podpowiem ci, że nazywa się haar.
Ha?
Mhm, to jest taka y, ryba wyciągnięta z wody, niegotowana, niesmażona, czyli na surowo z cebulą i z jogurtem.
A to mówiąc szczerze, nie spotkałam się.
No to musisz kiedyś spróbować, zwłaszcza, <laughs> zwłaszcza jest to dobre, kiedy się kupuje taką rybę prosto z portu.
No będę musiała.
Słuchaj, no to co w takim razie, droga Karolino, nie będę ci dłużej przeszkadzał w odrabianiu lekcji z historii e, Holandii. No i od razu przechodzę do rzeczy najważniejszej, czyli do losowania nagród.
Ojej, oj.
Na pewno ci się przyda zestaw kosmetyków firmy Manhattan. Już możesz się cieszyć, jest twój, co ty na to?
Hura, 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 hura.
No to zobaczymy, co będzie jako drugie.
Mm.
To będzie najnowszy kompakcik Share, na której znajdziesz, na którym znajdziesz między innymi The Music is No Good Without You. Taki komplecik nagród wędruje do ciebie. Odbierzesz sobie osobiście?
Dobrze.
Mhm. No to w takim razie życzę miłego wieczoru. No i bądź z nami na sto cztery i dziewięć F M. Pozdrawiam, papa. Pa.
No hej.
Za dziesięć minut będzie godzina dwudziesta. Dzisiejsze trzysta dziewiętnaste notowanie Es top Non Stop dobiega końca. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Igor Nurczyński, do usłyszenia jutro przed siedemnastą. Ale już teraz zapraszam was na dziesięć hitów, jeden po drugim, to tuż po dwudziestej, a więc zostańcie z nami. No i jeszcze jedna obietnica, którą dałem i muszę wypełnić. Marillion się pojawi. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie w porządku. To oczywiście muzyka związana z dzisiejszą kartką, muzyczną kartką z kalendarza z okazji urodzin basisty zespołu Marillion, Marillion Peter Traversa.